Siemano, Minecraft Kumpel, z tej strony Dawdor, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta Real Life Craft. Lecimy sobie w... znowu coś porobić. Nie mam pojęcia co, bo wszystko mnie stracha. Tu mamy Golden Nympha, która chyba nie jest zła, bo mnie nie zabija. Dobra, nie mam pojęcia, dlaczego to gówno nie rośnie, ale nie rośnie. Pewnie nie chcę zabić, dobra, to jest dobre stworzenie. Cały czas tam lata ten smok, który w ostatnim odcinku trochę tu na rozbrajał. No i nie wiem, co z nim zrobić w sumie, bo zabić go nie zabiję, nie ma mowy. Ho, ho, latająca jakieś, jakaś latająca kulka, o nie, nie, nie. Czekajcie, pamiętam, że tutaj miałem, siema, ona da mi regenerację, okej. Tutaj miałem zrobić sobie pochodnie. Mm, dobra, tutaj sobie zrobimy mining. Nie mogę, bo muszę mieć ósmy poziom. Tylko właśnie, przejdziemy się tam. Zostawimy to matchboxa, zostawimy sobie w domku. I przejdziemy się zobaczyć, co jest tam dalej. Co tu mamy? Yellow. Dobra, okej. To jest rybka po prostu? Wiem, że ma, niektóre mają nazwę, niektóre nie. E, tego smoka cały czas tutaj słyszę, to jest naprawdę chore. O, oh, Jesus. Czy ja to zabiję? Leży, dobra. Czuka, czupakabra. Możemy już wykopywać metal. Nie mam w ogóle tych.
To jest bardzo niebezpieczne, co ja teraz robię i głupie. W sumie to już zaraz ogarnę, że nie mam jedzenia w ogóle, bo z jedzeniem się wywaliłem na smoka. Jezus Maria, co to jest? Proszę odejdź. Daj mi spokojnie wykopać tego węgla. I ja sobie stąd pójdę, naprawdę. Chcę tylko wykopać tego węgla. Ja sobie stąd pójdę. Proszę cię, odejdź. Kurde! Fuh. O pany. Te cave'y są jeszcze straszniejsze niż ten, ale naprawdę smoki są najgorsze w tej grze. No i dobra. Uff, jestem przy, przy domku, więc sobie od razu to wsadzimy tutaj i tutaj, niech to się przepala. No ja w tym momencie już nie będę expił w... Nie będę expił w mining, tylko teraz może pójdziemy w defense. Ósmy level potrzebuję, żeby chyba założyć tego. Czekajcie, armor. Potrzebowałem ósmy level defense, żeby to założyć. Tutaj nawet nie wiem, jak to zrobić. To jest jakiś Neptun w ogóle. What shit. Jak, i to jest nowych itemów, naprawdę nie ogarniam tego wszystkiego. Dobra, pójdziemy sobie albo w atak, albo defense, nie wiem. Dobra, mamy piąty level defensa. To ja nie wiem w ogóle, skąd te itemy się bierzą. Dobra, teraz tak, jedzenie. Nie mam nic. I mam burdel w ekwipunku. Sobie wszystko pochowamy. Okej, to się przepala. A żeby zrobić miecz, potrzebuję coś? Zobaczmy, sword. Sword. Atak czwórkę potrzebuję, żeby mieć ten, a żeby mieć ten lepszy, taki długi miecz, jaki mam w tym momencie, muszę mieć atak czwórkę też? Też atak czwórkę, okej, to jest do zrobienia. Nie wiem, czy teraz, teraz chyba mogę wbić atak trójkę. Ta, a czwórkę mi trochę zabraknie. No dobra. Cóż.
Ten smok pewnie cały czas tam jest. Nie wiem, czy te... Okej, mogę sobie zabić rybki, tylko... Gdzie spadło to mięso? Nie mam pojęcia, gdzie spadło mięso z rybki. Coś wypadło z niej, wiem, tyle. O, tutaj coś jest. Lapis lazuli. Co mogę zrobić z lapisu? Słyszę smoka. Jezus, nie. On se strzela randomowo w, w ziemię, więc... Shit, guys. Dobra, nie. To jest zbyt ciężka gra na tym Minecraft. Jak zwykle żegnam się w, w, z wami w moim domku. Tutaj jest jedyne miejsce, które czuję się bezpiecznie. Ja sobie chyba teraz idę trochę pokopać kobla, jakieś pozbieram jakichś podstawowych itemów, zanim gdzieś pójdę i wtedy nagram następny odcinek. Dzięki za oglądanie, zostawcie subskrypcję, lajka z dzwonkiem, suba z dzwonkiem oczywiście. I widzimy się w następnym odcinku. Yo!